W niedzielę są wybory uzupełniające do Senatu. Czy wie pani, na kogo będzie pani głosować?
Tak. Wiem. <laughs> Na bezpartyjnego pana.
A na kogo?
Pan Ząbkiewicz.
I dlaczego?
Słyszałam jego deklarację. Zgadzam się z tym, co mówi. Nie jest napompowany. <laughs>
Ciekawy pomysł z tym tytanem.
Ja jestem starszy człowiek. Tyle przeżyłam w życiu już, że nie wiem, czy coś lepszego nas spotka, ale ufam mu po prostu.
A pozostali kandydaci, dlaczego pani nie przekonali?
Nawet nie wsłuchiwałam się bardzo mocno w to, co mówią, ale jakoś jestem kobietą intuicyjną i jakoś ten człowiek podbił moją sympatię, że tak powiem.
A jestem niegłosujący w sumie.
Za wcześnie jeszcze na głosowanie?
Za wcześnie.
A jeżeli miałby pan głosować, to na kogo?
Nie wiem, nie orientowałem się, kto z kandydatem jest do tych Senatu. Nie wiem, nie mam pojęcia.
Czyli do młodzieży to nie dociera zupełnie.
No, zależy do jakiej młodzieży, nie? Znaczy aktualnie to nie interesuję się polityką i nie będę głosował.
A wśród rozmów ze znajomymi ten temat się pojawił?
Nie.
Jeszcze się nie zastanawiałam, ale mam wrażenie, że zrobię to zgodnie z własnym sumieniem.
Mhm.
Dziękuję.
No nie wiem, nie, trudno powiedzieć.
Trudno, kilka dni zostało, więc mało czasu.
To jeszcze się zastanowię.
A kojarzy pani kandydatów?
Mhm. Tak.
I kto kandyduje? Odpytujemy, tak?
A czy kto kandyduje? Wiem, że Maria Anders i chyba na nią będę głosowała.
Na pewno nie będę głosować na przedstawiciela PiSu. To, co PiS wyprawia, to jest, proszę pana, wbrew wszelkim zasadom, wbrew wszelkim prawu, łamanie prawa, łamanie praw człowieka. Proszę pana, także na PiS na pewno nie będę głosować. Wybiorę każdą inną, to znaczy ja mam swego przedstawiciela, którego będę wybierać. Ta kampania jest taka, no, że tak powiem, cicha, spokojnie, no, to przebiega spokojnie, no, to tylko plakaty i tak dalej, no, jakieś tam. Ja w zasadzie nie byłem na żadnym spotkaniu, nie, bo to interesuję się bardzo, proszę pana, sprawami w Polsce. Cały czas interesowałem się, zawsze interesowałem się, ale tak w tej chwili, no bo to tylko powiedzmy, no, to jest uzupełnienie, nie, no, to także tego. No, także głosować pójdę na pewno. Zawsze chodzę na głosowanie.
I na kogo?
<laughs> Na kogo? No proszę pana, no tak, myślę, że no, wybiorę dobrego człowieka, no.
Nie, jeszcze nie mam.
Mało czasu zostało.
No, pomyślę.
No, u nas w Suwałki jeszcze ten pan Ząbkiewicz, no.
Ale ja mówię, no raczej niech wygra pani Anders.
No takie nazwisko Bagiński, Gromadzki.
A ja znam, to z PSL-u to nie, nie. Z PSL-u to nie.
A pozostałe nazwiska Barszczewski, Gromadzki.
Nie wiem, to coś mi nie mówi, ale wiem tylko, że pani Anders, bo tutaj byłem na tym spotkaniu tu w Suwałkach, jak przyjechała pani Anders, razem pan był, pan minister był, pan Zieliński był tutaj, było w tym Państwowej Wyższej Szkole. No.
Mhm.
I warto na nią zagłosować.
Nie będę głosował w ogóle.
Dlaczego nikt pana nie przekonał z tych kandydatów?
To znaczy, ja wiem, no, co te głosowanie da.
Mhm.
Nie będę, nie pójdę.
Wiem, na tą panią zaraz, na panią z PiSu.
Nie, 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 nie. Ja nie głosuję. <laughs> No bo jakoś tak nie mam ochoty.
A dlaczego pan nie głosuje?
Bo i tak nic się nie zmieni tutaj, to co?
Nie przekonują pan.
Po co?
Mhm. A może warto pójść, może raz zagłosuje pan i coś się zmieni.
Nie, nie, nie. Jak już coś, to Ząbkiewicz Jerzy. O, tego to akurat znam.
A dlaczego Ząbkiewicz?
No nie wiem, jego córkę znam. Jest dobrym prawnikiem, także.
Mhm.
Może coś robi.
A pozostali kandydaci?
A nawet się nie orientowałem, kto tam jeszcze jest.